Okej, zacznę. Bartek Berliński mam na imię. Trochę o mnie i po mnie. O czym sobie opowiemy? O SEM-ie, czyli marketingu w wyszukiwarkach. Trochę na temat potencjału, konkurencyjności, jak wygląda to w branży turystycznej. Tak z ciekawości, kto z Państwa korzysta, czy to z pozycjonowania, czy z linków sponsorowanych? Proszę rękę w górę, jakbym się zorientował. No, widzę, że przynajmniej połowa osób korzysta. Nie jest tanio, prawda? Ja szczerze mówiąc, pokrótce, mamy PPC. Co to jest za określenie? Z sali, kto wie? Tam słyszałem jakiegoś pana, tak? Pan, może pan podnieść rękę, bo słyszałem pana tutaj. Dobra, dostanie pan książkę, nie będziemy losować. SEO, optymalizacja. Taka jest różnica, żebyśmy pamiętali, chociaż według większości badań osoby, powiedzmy, nie specjaliści jak my z branży internetowej, tylko normalni użytkownicy internetu nie widzą tak naprawdę różnicy. To nam się wydaje, że to jest oczywiste, że jedne są tutaj wyróżnione na jakimś tle, a inne nie są. Nie widzą różnicy. To, co jest tutaj na górze oznaczone jako PPC, to są dla tych osób najważniejsze wyniki, najczęściej w nie klikają. Także to warto mieć na uwadze. I czy branża turystyczna jest konkurencyjna? Szczerze mówiąc, nie zazdroszczę Państwu. Jest drogo, trochę porównywalnie z branżą finansową. Tutaj zrobiłem takie porównanie wyciągnięte z narzędzia propozycji słów kluczowych. Nie jest to w 100% idealne narzędzie, to nie znaczy, że Państwo płacą tyle, mogą Państwo płacić więcej, ale mniej więcej widzimy, że stawki za kliknięcie za jednego użytkownika, który przejdzie na naszą stronę, nie są małe, tak? 10 zł, 16 zł za jednego użytkownika nie jest tanio. A niestety są złe perspektywy, ponieważ będzie jeszcze drożej. Jak ja sobie pomyślę 5-6 lat temu, jak zaczynałem z linkami sponsorowanymi, mi się wydawało, że te kilkanaście groszy to jest już drogo, może lepiej to zainwestować w inną formę marketingu. Teraz żałuję, tak, że nie zainwestowano aż tak dużego budżetu na początku. I trzeba to tak naprawdę, ja wiem, że to brzmi śmiesznie, ale trzeba to wykorzystać, bo będzie dochodziła kolejna konkurencja. Kto z Państwa reklamuje się na przykład na sali pod hasło hotele? W linkach sponsorowanych. Dobra, 3-4 ręce. No tak naprawdę Państwo się licytują, tak? A równie dobrze można by było tutaj w kuluarach usiąść i powiedzieć, dobra, ustalamy maksymalną stawkę za kliknięcie złotówkę, żeby nie było, że tak, że tutaj jedna firma 2 złote, druga 3, a tak naprawdę wiadomo, kto zarabia.
Okej. No i postaram sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jest jeszcze niewykorzystany potencjał w wyszukiwarkach internetowych, czy nowa firma ma szansę zaistnieć w wyszukiwarkach, czy to jest już tak, że jak przyjdzie nowa firma, startup i pomyśli, ok, chciałem się zareklamować w wyszukiwarkach, to czy on ma jakąkolwiek szansę, czy jednak konkurenci, którzy są już od lat na tym rynku, czy jakaś tam historia, która istnieje, czy ma szansę się przebić przed tą konkurencję, czy nie. I czy można zaistnieć z małym budżetem, czy to konieczne jest od razu na początek, tak, dla startupu zebranie kilku tysięcy złotych miesięcznie na kampanię linków sponsorowanych nie będzie łatwo, a czy na przykład kilkuset złotych jest w stanie, czy wystarczy nam, żeby poprowadzić w miarę skuteczną kampanię. Kluczem jest tak naprawdę ten wykres, który nam wskazuje dwa zakresy. To jest wykres przedstawiający nam jakby teorię long tail, czyli długiego ogona, mówiący nam o tym, że wszystkie słowa kluczowe, które użytkownicy wpisują do wyszukiwarki, możemy podzielić. Tak? Mamy tą grupę head, czyli najbardziej konkurencyjne słowa kluczowe, najczęściej wyszukiwane przez użytkowników o bardzo dużym wolumenie dziennym, miesięcznym zapytań. I pod te słowa na pewno duzi gracze na tym rynku polskim i zagranicznym walczą. I mamy ten długi ogon, który tak naprawdę jest nieskończony. Ja pokażę Państwu tutaj, że naprawdę długi ogon może być nieskończony i kombinacja, ilość tych różnych zapytań, jakie użytkownicy potrafią zadać, jest ogromna. I to jest potencjał, który jest niewykorzystany. Jak losowo sobie wybierałem takie frazy tutaj przykładowe, które zaraz podam, to prawdopodobnie reklamodawcy, którzy się tam reklamowali, byli tam z powodu szeroko skonfigurowanej kampanii AdWords, bym powiedział, a niekoniecznie świadomie się reklamowali, ponieważ gdyby świadomie się reklamowali, to by trochę inaczej tą kampanię, te przekazy reklamowe, które tam pokazują, by pokazali. Gdzie pojechać z? I mamy pierwszą odpowiedź na pytanie, gdzie możemy się zareklamować. Ja mam tutaj taką jedną myśl, którą przewodnią tej całej prezentacji, którą pokażę na samym końcu. Proszę zobaczyć, to są zapytania, jakie użytkownicy zadawali do wyszukiwarki. To jest tak naprawdę urywek zapytań, które się zaczynały od hasła gdzie pojechać z. To jest powiedzmy tutaj 10 najpopularniejszych. I to już mamy potencjał, tak? Mamy pokazane miejsca, które prawdopodobnie będą niezagospodarowane. Gdzie pojechać z psem? To mnie osobiście zastanawia, tak? Czasem jak jadę na wakacje, no to zawsze jest problem z tym zwierzakiem. I teraz kto z Państwa świadomie reklamuje swoją ofertę dla osób, które chcą z psem pojechać na wakacje? Wyszukiwarka.
Dobra, to teraz odpalamy komputery i kto pierwszy, ten lepszy, tak? To tych zapytań dziennie nie ma zbyt dużo, tak? To z tego musimy sobie zdać świadomość, że tych zapytań będzie niewiele, ale jak zbierzemy te malutkie zapytania z tego ogona, to wielkość zapytań może stanowić naprawdę ogromną ilość ruchu, który jesteśmy w stanie sprowadzić. I pamiętajmy jeszcze jednej rzeczy. Zapytanie ogólne w stylu hotele, ja o tym zaraz o intencji powiem, jest bardzo ogólne i niekoniecznie intencją użytkownika wpisującego hotele jest wykupienie pokoju hotelowego, tak? Zakres intencji użytkownika wpisującego hotele jest szeroki. Natomiast zakres intencji użytkownika, który wpisuje, nie wiem, na przykład pokój w Kołobrzegu, na przykład z dostawką dla dziecka, tak, albo nie wiem, agroturystyka z możliwością dowiezienia psa. Gdybym znalazł taką ofertę, nawet bym się nie zastanawiał. Tutaj porównanie. Wakacje z dziećmi, szacowane stawki średnie za kliknięcie. Oczywiście te stawki mogą być minimalnie większe, ale widzimy, że operujemy na już innego rzędu liczbach, tak? To już jest kilkanaście, kilkadziesiąt groszy, a nie kilka albo kilkanaście złotych, tak? Urlop z dzieckiem, wczasy z dziećmi, wczasy z małym dzieckiem. To jest niezagospodarowana nisza, która czeka na państwa. Tutaj przykład, powiedziałbym, że bardzo trendy, odchudzanie, tak? Ludzie szukają wakacji, tak? W czasy oczyszczające, okej. <laughs> Nie chcę się domyśleć, co to jest. Kuracji odchudzającej, tym podobne rzeczy, tak? I pytanie, czy świadomie się reklamujemy, bo oczywiście ktoś, kto reklamuje się w kampanii AdWords na hasło wczasy, prawdopodobnie z powodu błędnej konfiguracji będzie się wyświetlał też pod hasło wczasy odchudzające. Ale zróbmy to świadomie i odpowiednim tekstem reklamowym przedstawmy tą naszą ofertę użytkownikom. Wtedy będziemy się wyróżniać, bo nasza konkurencja będzie miała ogólne hasła, tak, wczasy w Egipcie, a nasza treść reklamowa będzie mówić tak, tutaj u nas znajdziesz konkretną ofertę w czas odchudzający, 10 dni, gwarancja 10 kg, tak? I teraz przejdziemy sobie do modelu AIDA, czyli reakcji klienta wobec produktu. I odpowiem sobie na pytanie, jak można wykorzystać ten model do marketingu internetowego w wyszukiwarkach. Tak? Czyli AIDA: attention, uwaga, interest, zainteresowanie, desire, pożądanie, action, działanie. My zrobiliśmy tutaj taki, z moimi kolegami z MaxRoya, z Czarkiem i z Tomkiem, zrobiliśmy sobie tutaj taką analizę. Podzieliliśmy wszystkie zapytania, jakie zadawali użytkownicy do jednego z serwisów turystycznych, na grupy. Postaraliśmy się je przydzielić do grup osób poszukujących informacji, porównujących konkretne oferty, tej grupie, która tak naprawdę Państwa najbardziej interesuje, czyli osób zdecydowanych na zakup i osób z komunikacji wpadających w grupę komunikacji posprzedażowej, czyli wrócili z wakacji i chcą się podzielić. No i 90% według niektórych badań to są osoby, które są niezadowolone, tak? Ci, którzy są zadowoleni, to raczej się nie dzielą tą informacją, a dla tych niezadowolonych powstają specjalne serwisy. Przykład, wyciągnęliśmy słowa kluczowe, na które pojawił się ruch w tym serwisie i to są przykłady. Osoby poszukujące informacje, hasła, które wrzuciliśmy w tą grupę, przykład Egipt naszym zdaniem, pogoda Egipt, temperatura Grecja. To są osoby poszukujące informacje, porównujące oferty, Rodos czy Kreta, polecane hotele Grecja. Pojawiały się też zapytania, taki hotel czy taki hotel. Osoby zainteresowane